W poniedziałek drugiego marca wita Państwa Artur Kisielewicz, a więc przed nami nowy tydzień i nowy miesiąc. Zapraszam na magazyn miejski. Dzisiaj w wydaniu patery zarządu K S M rozdane, warsztaty w kręgielni, jednodniowy turniej piłki nożnej. Rada Nadzorcza Kujawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej wręczyła symboliczne patery tym, którzy poprzez swoją pracę, działalność i zaangażowanie wspierają spółdzielnię.
Decyzją Rady Nadzorczej w tym roku nagrodzono dziesięć osób, ambasadorów społeczności, osoby i instytucje, które w sposób materialny, moralny lub duchowy wspierają wszelkie działania spółdzielni. Tym razem wśród nagrodzonych znaleźli się między innymi prezes Fordońskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Zbigniew Sokół czy prezes Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Inowrocławiu Krzysztof Kuźmiński. Srebrne patery trafiły również do przedstawicieli firm oraz pracowników K S M. Była to już trzecia edycja tej uroczystości.
Życie po prostu pokazało, że przy dobrej współpracy, wymiany doświadczeń, dzielenia się dobrem, daje to owoce dla wszystkich, a wiadomo, z góry nie ma takiego człowieka na świecie, który wszystko by wiedział, dobrze by robił. A trzeba powiedzieć, dużo ludzi jest bardzo, bym powiedział, uzdolnionych, wprowadzają różne formy i tak dalej i to możemy wszyscy razem korzystać. Poza tym trzeba powiedzieć, że każda instytucja, tak jak na przykład nasza spółdzielnia mieszkaniowa, wiadomo z góry, że ona nie jest sama wystarczalna w sensie takim, że my musimy korzystać z, z usługodawców, remonty się przeprowadza, awarie są, pogotowia muszą jeździć, wszystko, a to wymaga naprawdę bardzo dużo operatywu i właśnie tej współpracy, gdyż trzeba powiedzieć na przykład jak u nas, my się ograniczamy przypuśćmy do usuwania awarii mniejszych, natomiast poważniejsze awarie, które są dzięki współpracy z wodociągami na przykład i tak dalej, oni mają sprzęt specjalistyczny i to nam ułatwia szybko, bo przychodzą, my oczywiście płacimy i tak dalej, ale wykonają to bardzo szybko, niższym nakładem środków. No a wszystko idzie o to, żeby ci ludzie jak najwcześniej im po prostu, żeby mieli tą wodę dostawę, to ciepło, wszystko, żeby się dobrze żyło. Także to w zasadzie wszystko robione dla naszych kochanych członków, którzy w naszej spółdzielni mieszkają, jak również, bym powiedział, jest to promieniowanie na różne inne instytucje, które też parają się takimi sprawami, jak, jak na przykład czy remonty, czy, czy miasto, bo z miastem mamy bardzo dobrą też współpracę i tak dalej. I to przynosi efekty i daje, jak to się mówi, powiedział, to zadowolenie wszystkim.
W Kręgielni odbyły się darmowe warsztaty bowlingu pod okiem mistrza Polski w tej dyscyplinie Emila Polanisza.
Z darmowych warsztatów zorganizowanych przez Młodzieżową Radę Miejską skorzystało w sumie czterdzieści pięć osób. Wszystkich zapisanych podzielono jednak na trzy osobne grupy. Chodziło o to, aby zajęcia były jak najbardziej owocne. Emil Polanisz w czasie kursu przekazał kilka podstawowych informacji dotyczących techniki rzutu kulą.
Chciałem pokazać przede wszystkim podstawę bowlingu, jak wykonywać e, normalny rzut podstawowy, e, celowanie do kręgli, e, dobijanie poszczególnych kręgli w drugim rzucie, e, ustawianie się na torze i poprawny rzut.
Aby osiągnąć sukces w tym sporcie, ważne jest nie tylko celne oko.
Trzeba pamiętać o tym, że nie liczy się siła, tylko przede wszystkim precyzja. No i trzeba e, za każdym razem powtarzać tą samą czynność. Szczerze mówiąc, im więcej, tym lepiej <laughs> oczywiście. E, Ale e, sądzę, że po kilku takich sesjach treningowych, godzinnych, dwóch, trzech, e, jesteśmy w stanie systematycznie trafiać w środkowego kręgla i mieć dużą szansę na strącenie wszystkich kręgli za pierwszym razem.
W hali widowiskowo-sportowej odbył się jednodniowy turniej piłki nożnej drużyn amatorskich. Na parkiecie spotkali się zawodnicy, którzy nie ukończyli dziewiętnastego roku życia.
Ten turniej zaprzeczył tezie, że młodzi ludzie grają w piłkę nożną głównie na PlayStation. dwadzieścia jeden zespołów rywalizowało w turnieju piłki nożnej, który odbył się w hali widowiskowo-sportowej w ramach Feris Osir dwa tysiące piętnaście. Łącznie ponad stu pięćdziesięciu zawodników od rana do późnego popołudnia rozegrało aż czterdzieści dziewięć meczów.
Na Zbłoni jesteśmy i gramy razem przez cztery lata. I wpadliśmy na pomysł, żeby się zapisać i, i gramy tu. Na razie dobrze nam idzie i
Zespół Dawida zakończył jednak rozgrywki na fazie grupowej. Po siedmiu godzinach zmagań grupowych i meczach pucharowych do finału dotarły ekipy Królowie Życia i F C Ponalewce. Zwyciężyli ci pierwsi dwa do jednego. Trzecie miejsce zajęła ekipa pod nazwą Błyskawica Klawiatura.
To już wszystko na dziś w magazynie miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Widzimy się jutro.
Szanowni Państwo, po raz kolejny witamy w studiu artystycznym, tym razem w przedświątecznym nastroju. Wracamy do tematu koszykowego. Koszyki są na topie, koszyczki, wszystko w związku ze zbliżającymi się świętami Wielkiej Nocy. Ze mną tradycyjnie jest już Pani Alicja Kaczmarek. Dzień dobry Pani Alu.
Dzień dobry, witam.
Pokazywaliśmy już, jak wykonać jeden rodzaj specyficznego, takiego kółkowego, tak to nazwijmy, koszyczka. Dzisiaj pokażemy wersję nieco łatwiejszą.
Tak, dzisiaj będzie wersja łatwiejsza, natomiast koszyczek będzie bardziej zabudowany i bardziej solidny, że tak powiem.
Jesteśmy wręcz przekonani, że telewidzowie myślą, że to jest wiklina. Tak jak i ja na początku się pomyliłam.
O właśnie, żeby o masywności świadczy właśnie tak.
Nic bardziej mylnego, ciężki, masywny koszyczek, tak.
No i jeszcze tylko dla przypomnienia, dla tych, którzy nie oglądali, powiem, jak zrobić Parę patyczków wiklinowych, więc bierzemy sobie patyczek, zaginamy w narożniczku, tak żeby nam się tutaj gazetka zawinęła. Zwijamy, dopóki patyczek jest w gazecie, to dosyć to nam idzie szybko i łatwo. Natomiast postaramy się teraz ten, o, muszę wrócić, żeby patyczek wyjąć.
W poprzednim odcinku Pani precyzyjnie określiła liczbę patyczków wiklinowych.
O, tak. Natomiast tutaj po prostu na sam początek będzie nam potrzebnych pięć patyczków, a potem w zależności jakiej chcemy wysokości, będziemy sobie patyczki dorabiać, że tak powiem. Ta metoda jest o tyle może łatwiejsza, że można się właśnie razem z dziećmi zabawić. O, przyklejamy końcóweczkę, no i mamy w ten sposób papierową wiklinę. Jeżeli chcemy zrobić koszyczek delikatniejszy, taki jak jest tutaj pokazany, to tnę pasek gazety i w taki sam sposób przycin-, taki sam sposób robię po prostu wiklinkę, czyli też zaczynam od brzegu paseczka i wówczas mam taką drobnisieńką, delikatną, tak, i tutaj można taki właśnie maleńki koszyczek, tak gotową właśnie.
Wersja cienka, tak. I tutaj mamy już gotowe, można.
O, i w taki sam sposób zwijamy. O, i uzyskujemy nieco krótsze, ale i też cięższe patyczki wiklinowe. I tutaj właśnie są takie gotowe już. O, one wyglądają w ten sposób.
Ale my na razie zajmiemy się wersją.
Tak, zajmijmy się inną wersją, tak, oczywiście. Pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pokazuję wersję z pięciu, ponieważ ona jest jedna z łatwiejszych. I tak jak mówię, mogą się do niej włączyć dzieci. Po środku związujemy sobie, może tutaj tak, o, związuję sobie wiklinkę dość zdecydowanym ruchem.
Nie.
Takim, o, troszeczkę jak, tak jak to nie, niekoniecznie, ale o, na supełek, tak.
Aha, rozszerzamy, tak jak tratwę.
I ten sznureczek sobie zostawiam, go potem wytnę, żeby on się na razie trzymał tak mniej więcej po środku. Teraz rozkładam sobie poszczególne, o, elementy tej wikliny. Takie jak gdyby słoneczko, no trudno to jakąś rozgwiazdę. Niech sobie tam każdy według swojego oznacza te słowa, klucze. O.
I kiedy praktycznie mamy tak rozłożoną, jest dobrze właśnie na stole, na jakimś blacie to robić, żeby mieć po prostu zaparcie. Można sobie jeszcze tutaj przygnieść. I teraz wybieram sobie jeden patyczek, którym po prostu będę oplatała koszyk. I zasada jest prosta. Góra, dół. Teraz tutaj mam na górze ten wędrujący patyczek, to teraz będzie pod spodem.
Mhm.
Teraz na górze,
Mhm. A ja będę trzymać?
pod, tak, teraz pod spodem.
Oj.
I tworzymy takiego ślimaczka. Teraz na górę,
To już chyba poszło.
tak, i teraz pod spodem. I znowu na górę,
Tak, i tu.
tył pod spodem. O, i znowu na górę.
I jak zaplatamy?
I teraz, i tutaj tak, góra była, na dole górę, teraz jest dobrze, tak.
To było pod spodem, to była góra, czy tu musi iść dołem? Tak.
I teraz znowu na górę i praktycznie nam się patyczek jak gdyby kończy.
Mhm.
Ale nie przestraszamy się, bierzemy sobie następny, który mamy zrobiony. Końcóweczkę możemy lekko namoczyć sobie w kleju i włożyć tutaj. O! I w ten sposób
Będziemy cały czas tak naprawdę jednym oplatać, tak?
cały czas będziemy oplatać jednym,
To było na górę, pod spodem teraz.
tak, o, tak, góra, spód, który ostrożnie, żeby nie, nie, nie włożyć z tego miejsca, gdzie było sklejane.
Tutaj musi pani. To góra, potem spód. To, to był spód?
Tak, góra, o, no, ho, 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 trochę długi, tak,
To teraz góra. Oj. Góra, spód. Tu jest góra, to teraz...
o,
Oj, dobrze idzie, dobrze, dobrze.
tak, teraz na górę, o, teraz mi mój brzuch przeszkodził, teraz tak, na górę, pod spód.
Teraz przez górę? Nie, teraz... Mhm. Pod spodem. No. Pod spodem na górę. Oj.
I kiedy wyrobimy sobie już takiego ślimaczka, teraz idzie na górę, pod spód, o.
Tu było na górę, to tu pod spód.
I na takiej zasadzie, jaki chcemy mieć okrąg, jakiej wielkości koszyczek, tak długo robimy sobie dół koszyka, spód koszyka.
Mhm. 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 Mhm.
Potem, kiedy już uznamy, że jest wystarczająca wielkość, naginamy wszystkie patyczki do góry. I tak samo postępujemy z górą.
Nadal tym samym oplatamy.
Tak, nadal tym samym oplatamy.
Mhm.
O. O, i teraz jest tutaj nasz patyk od oplatania, tak? To teraz to było na...
Zaraz, moment.
Tak, o. Tu było na dole, u góry, teraz tutaj na dół, teraz znowu góra.
Tam. No, to już więcej rąk trzeba zaangażować.
Nie, one się po prostu... Góra.
Pierwsze warstwy są tylko.
Tak, pierwsze takie. O. I naginamy, naginamy, żeby było nam łatwiej. Komu sprawia to na przykład trudność, to może sobie na jakimś naczynku to robić.
Mhm.
Wówczas nie musi aż tak bardzo śledzić tego toku. I kiedy już mamy cały dookoła zawinięty, zawijamy do środeczka. Tu może pokażę na tym.
No właśnie nam zakończenie było potrzebne.
Tak, już pokazuję. Kiedy mamy tutaj, o właśnie, może mi się uda wyjąć. O, zostawiamy. I tutaj, gdzie mamy takie wolne przestrzenie, sobie jako, jakkolwiek tam próbujemy, możemy sobie pomóc patyczkiem, możemy sobie pomóc, że tak powiem, szydełkiem i poutykać właśnie te wystające części. O, kiedy mamy, z, o, ja tutaj udało mi się tutaj włożyć i możemy też lekusieńko sobie podkleić, żeby nam się to nie rozsuwało. Kiedy już mamy tak przygotowany koszyczek, możemy nadać mu kolor po prostu albo naturalnej wikliny. Ja tutaj używam sobie farby akrylowej. O, i takim, ona jest szybko schnąca i nabierze ko- wtedy koszyk w kolorku takiej wiosenne wikliny. No i w takim właśnie koszyczku możemy sobie ułożyć różne rzeczy. Nawet pokusiłabym się, jeżeli dorobilibyśmy pałączek na takiej samej zasadzie, bo właśnie otóż to on jest naprawdę dosyć masywny, tak jak Państwo o, widzą i słyszą, można z nim
Koszyczek do święconki.